Idzie młoda dziewczyna po parku, nagle zauważa leżące 100 złotych.
Co za szczęście.
Pomyślała.
Znalazłam 100 złotych.
Schyliła się, żeby podnieść i wtedy poczuła, że nie znalazła, a właśnie zarabia. W pewnej rodzince był taki zwyczaj, że rodzice co 2-3 dni wyjeżdżali do znajomych na noc, więc jedyny syn miał całą chatę wolną przez cały wieczór i noc. Więc skwapliwie z tego korzystał, sprowadzając sobie swoją dziewczynę i razem figlowali, korzystając z nieobecności starszych. Aż pewnego pięknego dnia znajomych nie było w domu i rodzice z kwitkiem wrócili z powrotem. W domu przyłapali młodych w sypialni. Chłopak przyłapany na gorącym uczynku pomyślał sobie.
O, cholera, mam za niedługo maturę, miałem dostać samochód. Uważali mnie za takiego porządnego, a tu co? A trudno.
Dziewczyna sobie myśli.
Aj, miało być fajnie, miał mnie przedstawić rodzicom, miało być miło, kolacja i te sprawy. A tu mnie w tak kompromitujących warunkach poznali.
Ojciec sobie myśli.
Moja krew. Dobrze, synku, dobrze, całkiem niezła dupcia.
A serce matki.
Jak ta małpa nogi trzyma? Przecież mu niewygodnie.
Chłopak i dziewczyna na parkingu za miastem. Jest późny wieczór. Chłopak zaczyna całować włosy dziewczyny, ale ona go powstrzymuje.
Dobrze wiem, że powinnam ci to powiedzieć wcześniej, ale właściwie jestem prostytutką i za numer biorę stówę.
Chłopak płaci niechętnie. Po sprawie i wypaleniu papierosa chłopak dalej siedzi na przednim siedzeniu i tylko gapi się w okno.
Dlaczego nie jedziemy?
Dobrze wiem, że powinienem ci to wcześniej powiedzieć, ale właściwie jestem taksówkarzem i taksometr wskazuje 300.
Do mózgu dochodziły wieści z różnych organów, że coś jest nie tak, więc zwołał walne zgromadzenie, aby omówić ten problem.
Witam wszystkich. Czas na prośby, skargi, zażalenia. Mówcie.
Pierwsze odezwały się nerki.
Szanowny mózgu, prosimy o tydzień urlopu. Nasz pan ciągle coś pije, a my już nie możemy wytrzymać. Padamy z wycieńczenia.
Macie moją zgodę. Tydzień urlopu. Kto następny?
Odezwała się wątroba.
Ja też już nie mogę, facet ciągle chla gorzałę i ja wysiadam. Proszę o 10 dni urlopu.
Proszę bardzo. Kto następny?
Odzywają się płuca.
My prosimy o 2 tygodnie wolnego, bo nasz pan ciągle pali i pali. Ledwo dychamy od tego dymu, ledwo ciągniemy.
Wyrażam zgodę. Czy ktoś jeszcze?
W tym momencie rozległ się ledwo słyszalny głosik.
Ja też. Ja też poproszę o 2 tygodnie urlopu.
Może byś chociaż wstał i się przedstawił.
Gdybym mógł stać, to nie prosiłbym o urlop.
98-letni staruszek przychodzi do lekarza na badania kontrolne. Lekarz pyta go o samopoczucie, na co staruszek odpowiada.
Nigdy nie czułem się lepiej. Mam 18-letnią narzeczoną. Jest w ciąży i wkrótce będziemy mieć syna.
Doktor myśli chwilę i mówi.
Niech pan pozwoli, że opowiem panu pewną historię. Pewien myśliwy, który nigdy nie zapominał o sezonie myśliwskim, wyszedł raz z domu w takim pośpiechu, że zamiast strzelby wziął ze sobą parasol. Kiedy znalazł się w lesie, z krzaków wyszedł ogromny niedźwiedź. Myśliwy wyciągnął parasol, wycelował w niedźwiedzia i wypalił. I wie pan, co stało się potem?
Nie.
Niedźwiedź padł martwy jak kłoda.
Niemożliwe. Ktoś inny musiał strzelić z boku.
I do tego punktu właśnie zmierzałem.
Wieczór, małżeństwo leży już w łóżku. Żona zalotnym głosem mówi do męża.
Nie mam majtek.
Mąż odpowiada jej.
Śpij już, jutro kupimy.
Uradowana żona wraca do domu i chwali się mężowi.
Zdałam prawo jazdy, teraz zwiedzimy cały świat.
Na to mąż odpowiada.
Ten czy tamten?
Dwóch pilotów leci samolotem. Jeden mówi.
Idę wypróbować tę nową stewardessę.
Przychodzi po 10 minutach i mówi.
Wiesz co? Ta nowa stewardessa jest lepsza od mojej żony.
Na to drugi wstaje i mówi.
Poczekaj, teraz ja ją idę wypróbować.
Przychodzi po 10 minutach i mówi.
Ona rzeczywiście jest lepsza od twojej żony.
Po kilkumiesięcznej namiętnej znajomości dziewczyna pyta swego wybranka.
Znamy się już tak długo. Czy nie powinieneś przedstawić mnie swojej rodzinie?
Jak sobie życzysz. Ale w tym tygodniu to jest niemożliwe. Żona z dziećmi wyjechała do teściów.
Córka mówi do matki.
Mamo, straciłam cnotę.
Co? Kto to taki?
Nie znam jego imienia.
Poszłaś z nim do łóżka, a nawet nie znasz jego imienia?
Nie poszłam z nim do łóżka, zrobiliśmy to w parku.
Na środku jeziora złapał wędkarz złotą rybkę. Ta klasycznie mówi.
Spełnię twoje trzy życzenia.
Ale ja nie mam życzeń. Mam duży dom, dwa samochody, firmę, świetnie zarabiam, nic mi nie potrzeba.
No wiesz, to może chociaż jedno, żeby nie było, że nie spełniam.
No dobra, mam prośbę. Zrób tak, abym zawsze miał orgazm razem z żoną jednocześnie.
Proszę bardzo.
Rybka uderzyła ogonem o wodę i zanurzyła się w głębinie. Nim wędkarz dopłynął do brzegu, szczytował 5 razy. Przychodzi blondynka do sklepu AGD i pyta sprzedawcę.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Zdenerwowana blondynka wychodzi ze sklepu. Następnego dnia przychodzi do sklepu i pyta ponownie.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Blondynka, wkurzona na maksa, wychodzi ze sklepu AGD. Następnego dnia przychodzi przebrana za brunetkę i pyta.
Proszę pana, po ile ten telewizor?
Blondynkom nie sprzedajemy.
Blondynka zdziwiona pyta.
Skąd pan wiedział, że jestem blondynką?
A facet na to. A.
Bo to mikrofalówka.
Trzej żonaci mężczyźni spotkali się w parku. Jeden mówi.
Wiecie co? Gdy moja żona była w ciąży, czytała książkę Jaś i Małgosia i mamy dwoje dzieci.
Mówi drugi.
A gdy moja żona była w ciąży, czytała Trzech Muszkieterów i mamy troje dzieci.
Ostatni zerwał się i biegnie, a jeden spytał.
A gdzie ty tak pędzisz?
Lecę do domu, bo moja żona czyta 101 Dalmatyńczyków.
Dwóch dziadków po 80 przychodzi do domu publicznego. Kobieta zajmująca się tym przybytkiem patrzy na nich i mówi.
Jolka, połóż do pokoju 1 i 2 gumowe lalki, oni i tak różnicy nie zauważą.
Po pół godzinie dziadkowie spotykają się w parku.
I jak było? Moja chyba była martwa. Nie ruszała się, nie stękała. Nic a nic. Dziwne. Moja chyba była czarownicą.
Co? Dlaczego tak myślisz? No, najpierw ją pocałowałem, potem lekko ugryzłem w pośladek, a ta pierdnęła mi w twarz, pofrunęła do sufitu, dwie rundki wokół żyrandola i wyleciała przez okno.
Ojciec i syn siedzą w salonie.
Tato, może następnym razem będziecie z mamą trochę ciszej.
Co? O czym mówisz?
Nie wygłupiaj się. Wiem, co słychać, gdy ludzie uprawiają seks.
Ale ja wczoraj w nocy byłem na nocnej zmianie.
W pracy, przy kawie rozmawiają dwie koleżanki.
Jak tam twój wczorajszy wieczór?
Beznadzieja. Mąż przyszedł do domu, w 3 minuty zjadł obiad, potem 4 minuty bzykania i po 2 minutach spał. A u ciebie?
No u mnie rewelacja. Mąż przyszedł do domu, zabrał mnie na przepyszna romantyczną kolację. Później przez godzinę wracaliśmy do domu spacerkiem przez miasto, potem świece i godzina przecudownej gry wstępnej. Następnie godzina nieziemskiego seksu, a na koniec wyobraź sobie, że przez godzinę rozmawialiśmy czule ze sobą. Bajka po prostu.
W tym samym czasie rozmawia ze sobą dwóch kolegów.
Jak tam twój wczorajszy seks?
No zarąbiście. Przychodzę do domu, obiad na stole, zjadłem, pobzykałem i zasnąłem. A u ciebie?
U mnie beznadzieja. Przychodzę. Nie ma prądu, bo zapomniałem zapłacić za rachunek. Zabrałem więc gdzieś starą na kolację. Żarcie było beznadziejne i takie drogie, że nie starczyło mi na taksówkę i musiałem zapitalać do domu na piechotę. Przychodzimy, kurde, przecież nie ma prądu, więc znowu te cholerne świece. Byłem tak wkurzony, że najpierw przez godzinę nie mógł mi stanąć, a potem przez godzinę nie mogłem dojść. Na to wszystko tak się wkurzyłem, że przez godzinę jeszcze usnąć nie mogłem.
Brunetka i blondynka rozmawiają o swoich chłopakach.
Wczoraj w nocy miałam 3 orgazmy pod rząd.
Chwali się brunetka.
To nic, ja miałam ich 30.
Mówi blondynka.
Rety, nie wiedziałam, że Kamil jest taki dobry w łóżku.
Och, miałaś na myśli z jednym facetem?
Facet zaczepia dziewczynę na imprezie i mówi.
Cześć mała, masz ochotę na dobry seks?
Nie.
No to trafiłaś na właściwego faceta.
Kłócą się dwie kobiety przed blokiem.
Jak się chcesz kochać ze swoim facetem, to kup sobie przynajmniej rolety na okna.
Na co druga jej odpowiada.
A ty sobie kup okulary, bo to nie był mój facet, tylko twój.
Nowak opowiada kolegom.
Kupiłem ostatnio Viagrę przez internet. Ludzie, co się działo? 2 godziny i 34 minuty najbardziej wyuzdanego i bezwstydnego seksu. Ale jak się tak człowiek zastanowi, jak na te 4 dodatkowe minuty to jednak dość drogo, dość drogo.
Student przychodzi na egzamin z logiki i na bezczelnego pyta profesora.
Pan się łapie w tej logice, panie profesorze.
Oczywiście, co za pytanie.
To ja mam taką propozycję, panie profesorze. Zadam panu pytanie i jeśli pan nie odpowie, stawia mi pan 5. A jeśli pan odpowie, wywala mnie pan na zbity pysk.
Okej, niech pan pyta.
Co obecnie jest legalne, ale nielogiczne? Logiczne, ale nielegalne. A co nie jest logiczne ani legalne?
Profesor nie znał odpowiedzi. Postawił studentowi 5 i woła swojego najlepszego studenta i pyta go o odpowiedź. Ten mu natychmiast odpowiada.
Ma pan 65 lat i jest pan żonaty z 25-letnią kobietą, co jest legalne, ale nielogiczne. Pana żona ma 20-letniego kochanka, co jest logiczne, ale nielegalne. Pan stawia kochankowi swojej żony 5, chociaż powinien go pan wywalić na zbity pysk i to nie jest ani logiczne, ani legalne.
Mąż i żona oglądają zagraniczny program psychologiczny o skrajnych emocjach. W pewnym momencie odzywa się mąż.
Kochanie, to wszystko stek bzdur. Założę się, że nie jesteś w stanie powiedzieć mi czegoś, co uczyni mnie szczęśliwym i smutnym w tym samym czasie.
Masz największego penisa wśród własnych kumpli.
Jaś zwierza się koledze.
Wiesz, mój tata jest prawdziwym tchórzem.
Dlaczego?
Bo jak moja mama wychodzi w nocy, on się boi i idzie spać do sąsiadki.
Kolega przychodzi do kumpla i mówi do niego.
Mam dwie złe wiadomości.
To połącz je.
Twoja żona mnie zdradza.
Wnuczek pyta babcię.
Babciu, co to jest kochanek?
Babcia zrywa się na równe nogi, otwiera szafę, a z niej wypada szkielet.
Popatrz, na śmierć zapomniałam.
Siedzą dwaj koledzy w barze. Jeden pyta się drugiego.
Co dostałeś na urodziny od żony?
A wiesz, urodziło mi się dziecko.
To gratuluję.
Ale wiesz, żona złożyła się na ten prezent z sąsiadem.
Wnuczek ze świeżo poślubioną żoną przyjechał do dziadka na wieś. Po 2 dniach dziadek niechcący nakrył ich na figlach. Pod wieczór dziadek pyta wnuczka.
A co wy tak dziwnie to robicie?
A bo to dziadku wtedy wchodzi 2 centymetry głębiej.
Co ty mówisz?
Odpowiedział zafascynowany dziadek. Przez 2 dni dziadka nie ma. Siedzi u siebie w pokoju i nie wychodzi. Obłożył się jakimiś starymi kalendarzami, papierem i ołówkami. Wreszcie trzeciego dnia nad ranem dziadek wchodzi do kuchni i mówi do babci.
Stara, jesteś niedoruchana na 20 kilometrów.
Przychodzi facet do baru i mówi do barmana.
Flaszkę wódki, proszę. Muszę się dziś koniecznie upić.
Co się stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój brat woli facetów.
No tak, to dobry powód, żeby się upić. Współczuję panu.
Tydzień później ten sam gość wpada do tego samego baru i prosi tego samego barmana o flaszkę wódki, mówiąc, że musi się upić.
Co się tym razem stało?
Właśnie dowiedziałem się, że mój ojciec woli facetów.
Bardzo mi przykro z tego powodu.
Minął kolejny tydzień i znów ten sam gość wpada do tego samego baru i u tego samego barmana zamawia kolejną flaszkę, znów mówiąc, że musi się dziś zalać.
Przepraszam pana bardzo, że się wtrącam w nie swoje sprawy, ale czy jest ktoś w pana rodzinie, kto sypia z kobietami?
Tak, moja żona. Właśnie się o tym dowiedziałem.
Rozmawia dwóch kumpli.
Wiesz, Staszek leży w szpitalu.
Coś podobnego. A jeszcze wczoraj widziałem go w kawiarni z wystrzałową blondynką.
No właśnie, jego żona też go widziała.
Jadę autobusem, nie jest za luźno, ale miejsce siedzące mam. Trzeba podać bilet do skasowania. Obok stoi mężczyzna. Jak się do niego zwrócić? Per ty czy per pan?
Autobus jest ekspresowy. Jeśli mężczyzna nie wysiadł na poprzednim przystanku, znaczy, że jedzie do mojej dzielnicy. Jedzie z kwiatami, znaczy do kobiety. Kwiaty wiezie piękne, znaczy to, że i kobieta jest piękna. W naszej dzielnicy są dwie piękne kobiety, moja żona i moja kochanka. Do mojej kochanki facet jechać nie może, bo ja do niej jadę. Znaczy, że jedzie do mojej żony. Moja żona ma dwóch kochanków, Waldemara i Piotra. Waldemar jest teraz w delegacji. Panie Piotrze, mógłby mi pan skasować bilet? 4:00 nad ranem. Mąż zrywa się z łóżka i w pośpiechu zaczyna się ubierać. Budzi się żona i patrzy na męża ze zdziwieniem, pytając.
Co ty robisz? Gdzie się wybierasz?
Mąż rozgląda się dookoła i mówi.
Uch, przepraszam, kochanie. Zapomniałem, że wczoraj po pracy wróciłem prosto do domu.
Siedzi dwóch facetów w barze. Są narąbani jak nie wiadomo co. Nagle wchodzą dwie kobiety i jeden mówi.
Patrz, Stefan, ta blondyna to moja żona, a ta w czarnych włosach to kochanka.
Stefan przygląda się uważnie i mówi.
U mnie jest na odwrót.
Trzej koledzy spotykają się i zwierzają się sobie o swoich niewiernych żonach. Pierwszy mówi.
Moja to mnie chyba ze stolarzem zdradza, bo pod łóżkiem znalazłem wióry.
Drugi mówi.
A moja to chyba z mechanikiem, bo pod łóżkiem znalazłem śrubki.
Trzeci mówi.
No wasze, to są przynajmniej normalne. Moja, to mnie chyba z koniem zdradza, bo pod łóżkiem znalazłem dżokeja.
Mąż wrócił wcześniej do domu, gdy kochanek nie zdążył wyjść od żony. Ta nerwowo radzi mu, by uciekał przez okno.
Nie wygłupiaj się. Nie dość, że jestem nago, to jeszcze pada deszcz.
Ale rozejrzawszy się, widzi, że ulicą biegnie grupa maratończyków. Postanowił do nich dołączyć. Jeden z biegaczy pyta nowego zawodnika.
Koleś, ty zawsze biegasz bez kostiumu.
Tak, w ten sposób znakomicie się dotleniam.
A czy zawsze biegasz z prezerwatywą?
Nie, tylko wtedy, gdy pada deszcz.
Zasubskrybuj mój kanał, a także polub i udostępnij mój film znajomym.